Yeah, it's great to see that, as always, we have uh, some of the best representatives of the industry. It's uh, very spot-on topics.
Super przedsięwzięcie, bardzo fajny pomysł z kilku względów. Po pierwsze, bardzo ciekawe tematy. Nie tylko chodzi, jak chodzi o panele dyskusyjne, ale również prelegenci, którzy przedstawili szerszą wizję, kierunek, w którym gospodarka zmierza.
Jestem absolutnie zachwycona. Konferencja nabiera coraz większego rozmachu z każdym rokiem. Jest ogromna reprezentacja i detalistów, i partnerów.
Bardzo ciekawe dyskusje, otwarta dyskusja, to jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawi ludzie przede wszystkim, którzy naprawdę są decydentami C-level polskiego handlu.
To było bardzo ciekawe wydarzenie. Myślę, że najlepszym dowodem jest to, że podczas naszej dyskusji kaucyjnej, która była ostatnia i to wymagało trochę zaangażowania i zainteresowania ze strony widowni, wciąż było bardzo dużo ludzi na sali.